Gramy od pierwszego gwizdka sędziego do ostatniego gwizdka sędziego. Pojedynki jeden na jeden i mocno.
Jesteśmy tutaj wszyscy razem, panowie.
Stasiu?
Panowie, no nie przyjechaliśmy tutaj wydeptać trawę. Przyjechaliśmy, panowie, po jeden cel, panowie, jeden wspólny cel, żebyśmy, panowie, wygrali ten mecz, tak?
Tak jest.
Kto wygra mecz?
Jest stres, no ale już wygrywaliśmy z takimi drużynami i myślę, że mam nadzieję, że dzisiaj też pokażemy, pokażemy klasę i wygramy najlepiej pewnym wynikiem.
W miarę, w miarę. Malisiewicz dwadzieścia dwa, Szeląg dwadzieścia trzy, Halicki trzydzieści, Galas czterdzieści dziewięć.
Stres jest, ale myślę, że damy radę.
Poradzimy sobie. Sami sobie powiedzieliśmy przed chwilą, czego oczekujemy. Czego oczekujemy w tym meczu przez całą rundę, ale wszystkim w tym meczu. W tym, co teraz nas czeka. Mamy swoje zasady i robimy je, wykonujemy je, ok? Z piłką i bez piłki.
Czuję taki stresik, jak gram mimo wszystko troszeczkę. Ale tak to nie.
A jest duma?
Jest duma, jest.
Mhm.
Jako pierwsi w drugiej wojewódzkiej, no to.
Na początku wyszliśmy dobrze w mecz, pewnie.
Mhm.
Strzeliliśmy bramkę po kontrze. Później gdzieś tam ten samobój trochę spuściliśmy głowę w dół niepotrzebnie. No i straciliśmy teraz drugą bramkę, ale na drugą połowę trzeba wyjść z powrotem nabuzowanym i pewnym siebie.
Przyjechaliśmy na pierwszy mecz ligowy, mecz wyjazdowy, na trudny teren do Termaliki. Myślę, że chłopcy na pewno zostawili tu dużo zdrowia, zaangażowaniem i taką wolą zwycięstwa udało się ten mecz zakończyć bez porażki. Będziemy chcieli wygrywać, piąć się jak najwyżej, by godnie reprezentować tej barwy kabla na, na terenie już wojewódzkim.